Dzień dobry Państwu, Maciej Wośko, portal w gospodarce, Gazeta Bankowa. Kłaniam się nisko, to jest wywiad gospodarczy, a dziś porozmawiamy o wsparciu dla organizacji pozarządowych, wsparciu niezwykle ważnym zarówno po pandemii COVID-19, jak i w czasie kryzysu czy kryzysów, których doświadczamy, także w czasie wojny z Ukrainą. Przecież w Sejmie dzisiaj będzie rozpatrywane weto Senatu do ustawy zwiększającej o 700 milionów złotych nakłady na wsparcie wolontariuszy i społeczników poprzez programy rządowe przygotowane przez Komitet do Spraw Pożytku Publicznego, których z kolei operatorem jest Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. I na ten temat, na temat tej ustawy, na temat tego wsparcia dla Narodowego Instytutu Wolności i działalności samego Instytutu porozmawiamy dzisiaj z ministrem Piotrem Mazurkiem, sekretarz stanu w Kancelarii Premiera, wiceprzewodniczący Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego i pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej. Witam bardzo serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No panie ministrze, choćby wydawałoby się, że kwestia wsparcia dla wolontariatu czy organizacji pozarządowych powinna łączyć, a nie dzielić, zwłaszcza właśnie w sytuacji kryzysu czy wojny, bo tutaj też to wsparcie, którego udzieliliśmy uciekającym przed wojną Ukraińcom, no w dużej części, czy w większości właściwie wzięły na siebie organizacje pozarządowe. No, z zaskoczeniem obserwowaliśmy, że Senat zablokował dodatkowe granty dla samorządów i właśnie organizacji pozarządowych, także dla uniwersytetów ludowych, organizacji rzemieślniczych, samorządów uczniowskich. Tam jest całe mnóstwo różnych dodatkowych rzeczy, które nowelizacja ustawy o Narodowym Instytucie Wolności porządkuje. Walka polityczna przesłoniła już zupełnie ten nadrzędny cel właściwie stanowienia prawa. Jak pan to odbiera, jak pan to czuje? No dzisiaj w Sejmie zobaczymy, jak sprawa się potoczy dalej.
No szczerze mówiąc, jestem niebywale zaskoczony, ponieważ opozycja ma cały czas na swoich sztandarach słowo obywatelska, obywatelskość, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska, a tymczasem, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości po raz pierwszy w historii w tak duży finansowo sposób, przy tak dużych nakładach chce wspierać organizacje pozarządowe, już wspiera historycznie dużymi kwotami, bo to jest do tej pory już grubo ponad 800 milionów złotych, a 4,5 tysiąca dotacji, ale chcemy na najbliższe lata kolejne dodatkowe 700 milionów złotych przeznaczać na wspieranie społeczników, wolontariuszy, harcerzy, organizacji rzemieślniczych, uniwersytetów ludowych, wszystkich tych i samorządów uczniowskich, akademickich, kół naukowych, młodzieżowych rad przy jednostkach samorządu terytorialnego, napotykamy na taką bardzo mocną polityczną akcję opozycji przeciwko tym działaniom. Co najbardziej kuriozalne, w czasie debaty w Senacie jedna z pań senator z opozycji stwierdziła, że ponieważ Narodowy Instytut Wolności jest formalnie w worku budżetowym Kancelarii Premiera, w związku z tym, że w Kancelarii Premiera znalazły się kolejne działy, kolejne zadania, to wzrósł budżet tej instytucji i opozycja często też wykorzystuje ten fakt do ataku kompletnie nieuzasadnionego na rząd, to pani senator powiedziała, no to my wam tu pomożemy odeprzeć te ataki, zmniejszymy wam w ten sposób budżet Kancelarii Premiera. Więc co to jest za absurdalny pomysł, czyli oszczędności na administracji kosztem społeczników, wolontariuszy, harcerzy, tych, którzy są na pierwszej linii frontu w czasie pandemii, w czasie przybycia do Polski uchodźców wojennych z Ukrainy, ci, którzy tyle pracy, ofiary swojej wnieśli, często kompletnie nie biorąc za to jakichkolwiek pieniędzy, żeby tworzyć dobre działania, pomagać drugiemu człowiekowi, działać na rzecz dobra wspólnego, no to jest kompletny absurd i myślę, że to jest takie robienie na złość PiS-owi, robienie na złość rządowi, ale kosztem tych ludzi, kosztem milionów Polaków, którzy, bo to jest naprawdę bardzo duża grupa, którzy angażują się w te wszystkie formy przez nas wspierane i myślę, że warto, aby to jak najbardziej podkreślać, że ta obywatelskość u opozycji jest tylko i wyłącznie w nazwie, a jeżeli chodzi o działania, to jest dokładnie odwrotnie.
Bo warto przypomnieć, że przed 2015 rokiem istniał czy działał tylko jeden program rządowy dla organizacji pozarządowych o wartości 60 milionów złotych. Resztą środków dysponowała właściwie jedna fundacja, Fundacja Batorego, która no, kręciła właściwie całym rynkiem organizacji pozarządowych czy tak zwanego trzeciego sektora. Tak jak pan wspomniał, Narodowy Instytut Wolności przyznał już 4,5 tysiąca dotacji na kwotę ponad 800 milionów złotych. I rzeczywiście ten zarzut dotyczący nieetyczności zwiększania budżetu Narodowego Instytutu Wolności w czasie kryzysu był dość no, zaskakujący, bo a tych zarzutów padało znacznie więcej. Panie ministrze, może po prostu trzeba trochę mniej działać, bo ja tak zawsze mówię, dobrze, jak ktoś działa, no to wystawia się właśnie na taki atak medialny. Pan jest no, obiektem rzeczywiście takiego medialnego szturmu, można byłoby powiedzieć, w ostatnim czasie. A przecież ta nowelizacja, jak już powiedzieliśmy, ma między innymi no, usprawnić funkcjonowanie Narodowego Instytutu i wyeliminować właśnie pojawiające się niejasności dotyczące choćby właśnie funkcjonowania czy Rady Narodowego Instytutu, czy zasad współpracy i kręgu podmiotów, z którymi Instytut współpracuje i do których kieruje swoje programy. Te procedury wbrew pozorom są bardzo, bardzo jasno określone, prawda?
Tak, te procedury są odpowiadające pewnym standardom, praktyce programów Unii Europejskiej, także wielu innych programów tego typu, które funkcjonują na świecie, nawet nie tylko w naszym kraju. Jeżeli chodzi o ocenę wniosków, które wpływają do Narodowego Instytutu Wolności, jest to tryb konkursowy. Oceny dokonują zewnętrzni eksperci, dwóch ekspertów równolegle ocenia wniosek. Jeżeli rozbieżność w tej ocenie jest powyżej 30%, to również trzeci ekspert i wtedy te dwie najbliższe sobie oceny są brane pod uwagę. Później następuje również etap komisji konkursowej lub panelu ekspertów, w zależności od programu. To jest także ciało z udziałem bardzo istotnym czynnika społecznego, czyli na przykład przedstawicieli organizacji pozarządowych, Rady Działalności Pożytku Publicznego, gremiów społecznych, także ekspertów zewnętrznych. Nie tylko urzędnicy w tym gremium zasiadają i to gremium jest bardzo mocno zróżnicowane. Ono także zatwierdza te listy i następnie zatwierdza już swoim podpisem dyrektor Narodowego Instytutu Wolności, ale podkreślam, że w oparciu o ocenę ekspertów, w oparciu o późniejsze dyskusje z udziałem z czynnika społecznego na komisji konkursowej i również Najwyższa Izba Kontroli wielokrotnie ten proces kontrolowała i ocena zarówno pod rządami pana prezesa Kwiatkowskiego, jak i pana prezesa Banasia była pozytywna. Oczywiście były zawsze tam jakieś drobne rekomendacje, że coś można jeszcze ulepszyć, jakieś kwestie można zmienić, ale nie stwierdzono nigdy jakiegokolwiek złamania prawa, jakiegokolwiek nadużycia, jakiegokolwiek kolesiostwa, kumoterstwa, nepotyzmu, czy na przykład sytuacji, w której ktoś uczestniczyłby bezpośrednio w załatwieniu, mówiąc kolokwialnie, grantu dla organizacji, z której był powiązany. Nigdy czegoś takiego w żadnym raporcie NIK-u nie stwierdzono. Jest to wprost nawet napisane, że tego typu sytuacji nie było, że ktoś w jakikolwiek sposób uczestniczył w procesie przyznania grantu sobie czy swojej organizacji. Ten konflikt interesów jest zresztą eliminowany również poprzez składanie takich oświadczeń przez ekspertów, aby było wiadomo, z jakimi organizacjami są powiązani, czy z jakimi organizacjami są być może jakoś finansowo, na przykład nie tylko mogą być w organach, ale mogą mieć jakieś umowy. To wszystko jest sprawdzane przez Narodowy Instytut Wolności. Natomiast myślę, że bardzo istotne jest to, co pan redaktor powiedział, jeżeli chodzi o to tło, bo te 4,5 tysiąca dotacji, te 800 milionów złotych to jest naprawdę dużo i dzięki temu, że Komitet do Spraw Pożytku Publicznego pod przewodnictwem pana profesora Piotra Glińskiego przygotował aż 9 programów i kilkanaście konkursów dotacyjnych, to realnie myślę, że ten pluralizm w polskim trzecim sektorze się zwiększył. Realnie te działania, które do tej pory zostały wprowadzone, oddziałują na to, jak to społeczeństwo obywatelskie w Polsce wygląda. To znaczy ten gigantyczny przechył w lewą stronę, który był, właśnie, no można powiedzieć, ten klientelizm wobec sieci Sorosza, wobec niemieckich fundacji, wobec wielkiego biznesu, wobec źródeł zagranicznych, został przełamany, bo dzisiaj te duże nakłady, które chcemy jeszcze o kolejne 700 milionów złotych zwiększyć, dają wybór, prawda? Organizacja może mieć taki profil, może mieć inny profil. Oczywiście większość organizacji w ogóle nie ma profilu jakiegokolwiek politycznego, ale wiadomo, że są na przykład organizacje patriotyczne, które były wykluczane. Stąd na przykład proszę zobaczyć, jaki wielki atak, to też jest dzieło pana premiera Glińskiego, również premiera Morawieckiego, na Fundusz Patriotyczny, prawda? Jaki krzyk, że jak to te organizacje patriotyczne, konserwatywne, niepodległościowe, narodowe, wolnościowe mają dostęp do środków publicznych.
A dzięki tego typu instrumentom jest wreszcie wybór, bo przecież cały czas działają, Fundacja Batorego działa, dystrybuuje fundusze norweskie na Polskę, są fundusze unijne, samorządy dystrybuują, Rafał Trzaskowski, chociażby pani Dulkiewicz, są gigantyczne kwoty również, jeżeli chodzi o budżety. To nie jest tak, że jest tylko NIW, są tylko źródła rządowe, ale jest pluralizm, jest wybór. Organizacje mogą aplikować o środki do różnych instytucji i widać, że ci, którzy ten monopol mieli przez wiele lat, nie mogą się pogodzić z tym, że jest ten pluralizm, jest wybór, a to tylko i wyłącznie chodzi o to, żeby była ta równość i żeby była szansa uzyskiwania z różnych źródeł grantów przez organizacje pozarządowe.
Bo co warto wspomnieć, przed 2015 rokiem wiele organizacji pozarządowych, tak jak pan minister wspomniał, choćby właśnie patriotycznych czy konserwatywnych, dostępu do środków zwyczajnie nie miało i było brutalnie eliminowanych właściwie z udziału w tej polityce grantowej. Ja pamiętam rozmowę z panem premierem Glińskim, kiedy Komitet do Spraw Pożytku Publicznego i Narodowy Instytut powstawał. Wiadomo było, że będą to instytucje pod bacznym okiem opozycji. Właśnie po to, żeby no, znaleźć trochę na zasadzie takiej mentalności Kalego, jak kto komu krowę ukradnie, to jest dobrze albo źle. I no, mam wrażenie, że rzeczywiście do tej pory, poza jakimiś tam pojedynczymi no, zarzutami, które, tak jak pan minister mówi, są eliminowane, no udawało się. Rozumiem, że ta nowelizacja, która dzisiaj będzie głosowana w Sejmie, Sejm zajmie się wetem Senatu, no też porządkuje i układa, żeby właśnie takich zarzutów więcej nie było. Poza zwiększeniem wsparcia oczywiście.
Tak, no między innymi realizuje część wytycznych Najwyższej Izby Kontroli w zakresie na przykład regulacji tak zwanej listy rezerwowej, kwestii relacji pomiędzy Radą NIW-u a dyrekcją. No bardzo często na przykład pojawia się taki zarzut, że w Radzie NIW-u zasiadają osoby, które mają doświadczenie w organizacjach pozarządowych, są z wieloletnimi już doświadczeniem społecznikami, więc zasiadają w Radzie NIW-u, a NIW przyznaje dotacje na przykład organizacjom, w której któraś z tych osób działała, czy działa, czy jest w jakiejś radzie programowej. No ale przecież Rada NIW-u nie uczestniczy w żaden sposób w ocenie wniosków. Rada NIW-u uczestniczy w tworzeniu regulaminów, w opiniowaniu dokumentów dotyczących strategii ogólnej polityki działania instytucji jako takiej. Trudno, żeby w takim gremium jak Rada Narodowego Instytutu Wolności nie było ludzi, którzy mają pojęcie o trzecim sektorze, bo sami na przykład wiele lat byli społecznikami, tak jak na przykład ja przez 12 lat społecznie działam w trzecim sektorze, to byliby niekompetentni, prawda?
Bo gdyby nie mieli doświadczenia, to spotkalibyśmy się z zarzutem, że są niekompetentni ludzie z doboru politycznego. Panie ministrze, na zakończenie została nam minuta. Pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej. Usłyszeliśmy taki zarzut, który też padł w pana stronę bezpośrednio, że niczym się nie zajmuje poza spotykaniem się z młodzieżą. Tymczasem no, mamy za sobą potężny program konsultacji społecznych. Jak ten program przebiegł, jakbyśmy mogli na zakończenie jednym zdaniem podsumować?
No największe w historii Polski konsultacje społeczne, jakie kiedykolwiek w naszym kraju przeprowadzono, to właśnie konsultacje z młodym pokoleniem, więc oczywiście tych spotkań musiało być bardzo wiele po to, aby poznać głos młodych ludzi, ale co jest ważne, ten głos młodych ludzi przekłada się na rzeczywistość, bo na przykład powstał Fundusz Młodzieżowy, 210 milionów złotych dla samorządów uczniowskich, akademickich, kół naukowych, młodzieżowych rad. Została zmieniona ustawa o młodzieżowych radach na wszystkich szczeblach samorządów, wzmocniliśmy te instytucje, zmieniamy system edukacji dzięki współpracy z ministrem Czarnkiem, na przykład program Biznes i Zarządzanie. Dzisiaj będziemy mówić z ministrami z klimatu i z edukacji o edukacji ekologicznej i klimatycznej w szkole. Te konkretne rozwiązania, które młodzi ludzie w czasie tych serii faktycznie bardzo wielu spotkań, które odbywaliśmy, proponowali, w tej chwili wchodzą w życie. My przekładamy głos młodego pokolenia na rzeczywistość. No niestety za rządów opozycji nic takiego nie miało miejsca, nie istniały żadne gremia dialogu, takie jak Rada Dialogu z Młodym Pokoleniem i nie organizowano takich konsultacji. Dzisiaj opozycja mówi dużo o młodzieży, ale kiedy rządziła, to drzwi wszelkich instytucji publicznych były na młodzież zamknięte, a dzisiaj są otwarte. Prawie każdy minister ma już radę doradczą złożoną z młodych ludzi. Myślę, że niedługo będą mieli wszyscy, bo w tym momencie stworzyliśmy taką modę, że po prostu nie wypada nie słuchać młodych ludzi.
Bardzo serdecznie dziękuję. To dobra konstatacja naszej rozmowy, bo dla tych młodych ludzi również te 700 milionów złotych, które trafić ma do budżetu Narodowego Instytutu Wolności, jest przeznaczonych.
Dziękuję bardzo.
To młodzi ludzie uczestniczą najczęściej w tych wolontariackich i dzisiaj najbardziej potrzebnych chyba organizacjach. Bardzo serdecznie dziękuję. Minister Piotr Mazurek, sekretarz stanu w Kancelarii Premiera, wiceprzewodniczący Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego i pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej był naszym gościem. Tematyka organizacji pozarządowych wielokrotnie jeszcze będzie na pewno wracać do wywiadu gospodarczego. Z panem ministrem spotykamy się często na różnych forach, w których pan minister również uczestniczy, mówiąc o tym, jak ważna jest współpraca z organizacjami pozarządowymi. Bardzo serdecznie dziękuję za udział w programie, a państwa zapraszam już na kolejny wywiad gospodarczy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.